Czy kiedykolwiek miałeś to dziwne uczucie? Ten niepokój, który nie chce odejść? Jakby coś w twoim życiu było nie na swoim miejscu, nawet gdy wszystko wydaje się działać? Może właśnie teraz podejmujesz ważne decyzje, nowa praca, związek, przeprowadzka do innego miasta. I nawet jeśli wszystko jest zaplanowane, coś w tobie nie może się uspokoić. A co jeśli powiem ci, że ten dyskomfort to nie tylko sprawa psychiki? A jeśli to Bóg próbuje cię ostrzec, że idziesz drogą, która oddali cię od Jego celu dla twojego życia? Biblia pokazuje nam zaskakującą prawidłowość. Bóg zawsze ostrzega przed upadkiem. Nigdy nie pozwala, by Jego dzieci się zgubiły, zanim nie wyśle znaków, ostrzeżeń i sygnałów. Problem w tym, że wielu z nas jest tak rozproszonych, że myli te boskie znaki ze zwykłymi przypadkami. Dziś pokażę Ci osiem biblijnych znaków, które wskazują, kiedy Bóg próbuje Ci powiedzieć: zatrzymaj się, zastanów, idziesz złą drogą. To, czego dowiesz się w najbliższych minutach, może dosłownie uratować Cię przed latami frustracji i bólu, bo zrozumienie języka boskich ostrzeżeń to jedna z najważniejszych umiejętności duchowych, jakie chrześcijanin może rozwinąć. Zwróć szczególną uwagę na szósty znak, którym się podzielę. Jest on często ignorowany, ale gdy zostanie zrozumiany, może odblokować błogosławieństwa, które są zatrzymane właśnie dlatego, że nie zauważyłeś, co Bóg próbuje ci pokazać. Zanim zaczniemy, zostaw w komentarzu słowo rozeznanie. To będzie nasz duchowy kod na tę podróż. I nie zapomnij polubić tego filmu oraz zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej treści, które wzmocnią twoją wędrówkę z Bogiem. Teraz weź swoją Biblię, zeszyt do notatek i odkryjmy razem, jak Bóg mówi do ciebie właśnie w tej chwili. Zanim zagłębimy się w konkretne znaki, musimy zrozumieć jedną fundamentalną zasadę. Bóg jest kochającym Ojcem, który nieustannie komunikuje się ze swoimi dziećmi. W Księdze Jeremiasza, rozdział trzydziesty trzeci, werset trzeci, mówi do nas: wołaj do mnie, a odpowiem ci i oznajmię ci rzeczy wielkie i niedostępne, których nie znasz. Bóg nie jest odległą istotą, która zostawia nas bez kierunku. On zawsze mówi, zawsze prowadzi, zawsze ostrzega. Problem nigdy nie leży po stronie Bożej komunikacji, ale w naszej zdolności słuchania i rozeznawania. Pomyśl o duchowym rozeznaniu jak o mięśniu, który trzeba ćwiczyć. Im częściej praktykujesz słuchanie Bożego głosu, tym staje się on wyraźniejszy. Im częściej ignorujesz znaki, tym trudniej je zauważyć. W pierwszej Księdze Królewskiej, rozdział dziewiętnasty, Widzimy Eliasza czekającego, by usłyszeć Boga. Doświadczył silnego wiatru, trzęsienia ziemi i ognia, ale Boga nie było w żadnym z tych dramatycznych wydarzeń. W końcu Eliasz usłyszał cichy, łagodny szept i tam był Bóg. Ta historia uczy nas czegoś potężnego. Często oczekujemy, że Bóg przemówi przez wielkie znaki, w sposób dramatyczny i nie do pomylenia, ale bardzo często On szepcze, używa subtelnych znaków, zwykłych chwil, codziennych okoliczności, by nas ukierunkować. Duchowe rozeznanie nie jest darem zarezerwowanym tylko dla proroków czy pastorów. To umiejętność, którą każdy chrześcijanin może i powinien rozwijać. W liście do Hebrajczyków, rozdział piąty, werset czternasty, Biblia mówi, że pokarm stały jest dla dojrzałych, którzy przez stałe ćwiczenie mają zmysły wyćwiczone do rozróżniania dobra i zła. Kiedy jesteś na złej drodze, Bóg nie milczy, porusza niebo i ziemię, by cię skierować na właściwy tor. Używa ludzi, okoliczności, swojego słowa, a nawet otoczenia, by do ciebie mówić. Pytanie, które powinniśmy sobie zadać, nie brzmi, czy Bóg mówi, lecz czy zwracam uwagę na znaki, które On wysyła? Teraz wspólnie przeanalizujemy osiem biblijnych znaków, które pokazują, kiedy Bóg próbuje cię ostrzec, że idziesz złą drogą. Każdy z tych znaków to jak boski język, święty kod, który, gdy zostanie zrozumiany, może całkowicie odmienić twoją duchową drogę. Pierwszym znakiem, którego Bóg często używa, by nas ostrzec, jest uporczywy niepokój. To niepokój, który nie znika, nawet gdy na zewnątrz wszystko wydaje się być w porządku. Pomyśl o historii Jonasza. Otrzymał jasne polecenie od Boga, by iść do Niniwy, ale postanowił uciec do Tarszisz. Na statku, gdy wszyscy zmagali się z burzą, Jonasz spał głęboko pod pokładem. Z zewnątrz wydawał się spokojny, ale jego sen nie był snem pokoju, był ucieczką. Wielu z nas jest jak Jonasz, próbując uśpić duchowy niepokój. Idziemy w kierunkach, które wydają się dobre, logiczne, a nawet obiecujące w oczach ludzi, ale nosimy w sobie niewytłumaczalny niepokój. Ten niepokój nie jest tylko emocjonalny, jest duchowy. To Duch Święty wzburza wody twojej duszy, mówiąc, zwróć uwagę, to nie jest ta droga. W Psalmie sto trzydziestym dziewiątym, wersety dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty, Dawid modli się, badaj mnie, Boże, i poznaj moje serce, doświadcz mnie i poznaj moje myśli. Zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. Dawid zrozumiał coś głębokiego. Czasem musimy prosić Boga, by pokazał nam, co powoduje niepokój w naszej duszy.
Bo ten niepokój może być Bożą ręką, próbującą nas skierować na właściwą ścieżkę. Jak rozpoznać, czy twój niepokój to boskie ostrzeżenie? Zadaj sobie pytania, czy ten niepokój trwa, nawet gdy próbuję go zignorować? Czy pojawia się szczególnie wtedy, gdy się modlę lub szukam Boga? Czy jest związany z jakąś konkretną decyzją lub kierunkiem, który obieram? Czy inni duchowo dojrzali ludzie również zauważają coś niepokojącego w drodze, którą idę? Pamiętaj, Bóg nie powoduje lęku, ale używa duchowego niepokoju jako systemu ostrzegawczego. To jak czerwona lampka na desce rozdzielczej samochodu. To nie lampka powoduje problem, ale sygnalizuje, że coś wymaga uwagi. Jeśli odczuwasz ten uporczywy niepokój, nie ignoruj go. Zatrzymaj się, pomódl się i proś o rozeznanie. Być może Bóg próbuje cię ochronić przed drogą, która wydaje się słuszna, ale w końcu prowadzi do zguby. Jak jest napisane w Księdze Przysłów, rozdział szesnasty, werset dwudziesty piąty. Jest droga, która wydaje się człowiekowi słuszna, lecz w końcu prowadzi do śmierci. Twój niepokój może być największą ochroną, jaką Bóg ci teraz daje. Drugim znakiem, którego Bóg często używa, by nas ostrzec, są zamknięte drzwi. Te niespodziewane przeszkody, te okazje, które nagle znikają, te blokady, które pojawiają się znikąd. Wielu z nas interpretuje zamknięte drzwi jako test wytrwałości. Myślimy, jeśli będę wystarczająco mocno pukać, te drzwi się otworzą. I czasem to prawda. Wytrwałość jest biblijną cnotą. Ale są momenty, gdy zamknięte drzwi nie są testem, lecz boską ochroną. W Dziejach Apostolskich, rozdział szesnasty, widzimy, jak Paweł i jego towarzysze próbują wejść do prowincji Azji, by głosić Ewangelię. Tekst mówi, że zostali powstrzymani przez Ducha Świętego. Potem próbowali iść do Bitynii, ale Duch Jezusa im nie pozwolił. Zamknięte drzwi, jedna po drugiej. Co stało się potem? Paweł miał wizję człowieka z Macedonii, więc, który błagał, przyjdź do Macedonii i pomóż nam. I to tam rozpoczęła się potężna służba. Zobacz Bożą mądrość. Bóg nie zamknął drzwi, by sfrustrować Pawła, ale by skierować go dokładnie tam, gdzie miał być. Zamknięte drzwi nie były przeszkodami, były znakami drogowymi. Jak rozpoznać, czy zamknięte drzwi to boskie ostrzeżenie, czy tylko test wytrwałości? Rozważ te pytania. Czy te drzwi pozostają zamknięte mimo szczerej modlitwy i uczciwego wysiłku?
Czy inne drzwi otwierają się w zupełnie innych kierunkach? Czy czujesz wewnętrzny pokój, gdy rozważasz alternatywy? Czy mądrzy i duchowi ludzie wokół ciebie również dostrzegają, że to nie jest właściwy kierunek? W Księdze Izajasza, rozdział dwudziesty drugi, werset dwudziesty drugi, czytamy o Jezusie. Położę na jego ramieniu klucz domu Dawida. Co on otworzy, nikt nie zamknie, a co zamknie, nikt nie otworzy. To potężna prawda. Są drzwi, które Bóg zamyka i których żaden ludzki wysiłek nie otworzy. I nie robi tego, by nas ograniczyć, ale by nas ochronić i ukierunkować. Może właśnie teraz stoisz przed zamkniętymi drzwiami. Związek, który nie posuwa się do przodu. Biznes, który napotyka ciągłe przeszkody. Zmiana, która wydaje się niemożliwa do zrealizowania. Zamiast tylko pukać mocniej, zatrzymaj się i zapytaj: Panie, czy te zamknięte drzwi to nie, jeszcze nie, czy może tylko skierowanie mnie ku czemuś lepszemu? Pamiętaj, czasami największym błogosławieństwem, jakie Bóg może ci dać, jest powstrzymanie cię przed wejściem przez drzwi, które prowadziłyby do zguby. A drzwi, które dziś wydają się zamknięte, mogą jutro prowadzić cię do twojego prawdziwego powołania. Trzecim znakiem, którego Bóg często używa, by nas ostrzec przed złą drogą, jest spójna rada od mądrych i bogobojnych ludzi. Gdy różne osoby, niezależnie od siebie, zaczynają wyrażać te same obawy co do kierunku, który obrałeś, czas zwrócić na to szczególną uwagę. W Księdze Przysłów, rozdział jedenasty, werset czternasty, Biblia uczy, gdzie nie ma rady, lud upada, a ratunek jest w wielości doradców. A w rozdziale dwunastym, werset piętnasty czytamy: droga głupiego wydaje mu się słuszna, lecz kto słucha rady, jest mądry. Bóg rzadko przemawia tylko przez jedną osobę. Potwierdza swoją wolę przez usta dwóch lub trzech świadków. Kiedy osoby, które kochają Boga i troszczą się o ciebie, zaczynają wyrażać te same obawy, to nie jest przypadek. To Boża opatrzność. Pomyśl o Roboamie, synu Salomona. Gdy objął tron, otrzymał radę od doświadczonych starszych, by ulżyć ludowi. Ale odrzucił tę mądrą radę i posłuchał swoich młodych przyjaciół. Efekt? Królestwo się podzieliło, a on stracił dziesięć z dwunastu plemion Izraela. Jedna osoba może się mylić, ale gdy pojawia się wzorzec spójnej rady od różnych zaufanych źródeł, często to Bóg mówi przez wspólnotę wiary. Jak rozpoznać, czy rady, które otrzymujesz, są naprawdę boskimi ostrzeżeniami? Zadaj sobie pytania, czy osoby, które ci doradzają, mają autentyczną relację z Bogiem? Czy mają coś do zyskania lub stracenia w związku z twoją decyzją, czy mówią bezinteresownie? Czy ich rady są zgodne z Pismem?
Czy w ich życiu widać owoce ducha? Czy ta sama rada pochodzi od różnych osób, które się nie znają lub nie rozmawiały ze sobą? W Dziejach Apostolskich, rozdział dziesiąty, widzimy, jak Bóg potwierdził swoją wolę wobec Piotra przez wiele źródeł, wizję, głos ducha i posłańców Korneliusza, którzy przyszli dokładnie w odpowiednim momencie. Bóg lubi potwierdzać swoje prowadzenie. Może ignorujesz rady, które otrzymujesz, myśląc, nikt mnie nie rozumie, albo oni nie wiedzą, co czuję. Ale co, jeśli te głosy są Bożymi narzędziami, które mają cię ochronić? Pokora, by słuchać rad, to nie słabość, to mądrość. Jak mówi Księga Przysłów, rozdział dziewiętnasty, werset dwudziesty. Słuchaj rady i przyjmuj napomnienie, abyś w końcu był mądry. Jeśli wiele osób, które szanujesz, wyraża te same obawy co do twojej drogi, nie lekceważ tego. Być może Bóg używa tych głosów jak megafonu, by wzmocnić to, co już szepcze w twoim sercu. Czwartym znakiem, którego Bóg używa, by nas ostrzec, jest wewnętrzny niepokój, utrata pokoju, która trwa, nawet gdy na zewnątrz wszystko wydaje się być w porządku. To nie jest zwykły lęk, ale głębokie duchowe poruszenie. W liście do Kolosan, rozdział trzeci, werset piętnasty, Paweł poucza: a pokój Chrystusowy niech rządzi w waszych sercach. Słowo rządzić odnosi się do kogoś, kto rozstrzyga spory podczas zawodów. Gdy tracimy ten wewnętrzny pokój, to jakby boski arbiter gwizdał, sygnalizując duchowe przewinienie. Dawid doświadczył tego, gdy odciął kawałek płaszcza Saula w jaskini. W pierwszej księdze Samuela, rozdział dwudziesty czwarty, czytamy, że serce Dawida go oskarżyło zaraz po tym czynie. Ten niepokój nie był psychologicznym poczuciem winy, to Duch Święty ostrzegał, że przekroczył granicę. Jak odróżnić zwykły lęk od duchowego niepokoju? Lęk zwykle skupia się na przyszłości i możliwościach, podczas gdy duchowy niepokój dotyczy konkretnych decyzji i kierunków. Lęk często ustępuje po odpoczynku i trosce o siebie. Duchowy niepokój ustępuje dopiero po pokucie i powrocie na właściwą drogę. Zadaj sobie pytania. Czy ten niepokój pojawia się szczególnie, gdy myślę o konkretnej decyzji lub drodze? Czy trwa nawet po modlitwie i szukaniu Boga? Czy czuję ulgę, gdy rozważam zmianę kierunku? W liście do Filipian, rozdział czwarty, Paweł mówi o pokoju Bożym, który przewyższa wszelki rozum, który będzie strzegł naszych serc i myśli. Gdy ten pokój znika, to tak jakby włączył się duchowy alarm. Jeśli odczuwasz ten uporczywy niepokój, nie zagłuszaj go rozproszeniami czy racjonalizacjami. Zatrzymaj się, pomódl się i zapytaj: Panie, co w moim życiu powoduje tę utratę pokoju?
Odpowiedź może być właśnie tym skierowaniem, którego potrzebujesz. Piątym znakiem, którego Bóg używa, by nas ostrzec, są powtarzające się konsekwencje. Te wzorce negatywnych rezultatów, które wydają się powtarzać niezależnie od tego, jak bardzo się staramy. Gdy tkwimy w cyklach frustracji, może to być boskie ostrzeżenie. W liście do Galatów, rozdział szósty, werset siódmy, Paweł ostrzega: nie łudźcie się, Bóg nie pozwoli z siebie szydzić. Co człowiek sieje, to i żąć będzie. Ta duchowa zasada pokazuje, że powtarzające się konsekwencje często ujawniają problem z nasionami, które siejemy. Izraelici doświadczyli tego na pustyni. W Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział drugi. Bóg mówi im: już dosyć długo obchodziliście tę górę, skręćcie teraz na północ. Krążyli w kółko, napotykając te same trudności, bo nie zmienili kierunku zgodnie z Bożym poleceniem. Jak rozpoznać, czy twoje powtarzające się konsekwencje są boskim ostrzeżeniem? Czy napotykasz te same problemy w różnych sytuacjach? Czy różni ludzie reagują na ciebie w ten sam negatywny sposób? Czy obiecujesz sobie zmiany, ale wracasz do tych samych wzorców? Te powtórzenia nie są przypadkiem. To Boże zaproszenia do głębszej przemiany. Jak powiedział Einstein, szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać innych rezultatów. Jeśli tkwisz w cyklach negatywnych konsekwencji, zapytaj Boga, czego mam się tutaj nauczyć, jakiej zmiany serca lub kierunku oczekujesz ode mnie. Bo często błogosławieństwo, którego szukasz, jest tuż za punktem, w którym cykl się przełamuje. Pamiętaj, Bóg pozwala nam doświadczać konsekwencji nie po to, by nas ukarać, ale by nas nauczyć. Jak kochający ojciec woli, byśmy uczyli się przez drobne konsekwencje teraz, niż mieli ponieść całkowitą klęskę później. Szóstym znakiem, i być może najważniejszym, jest sytuacja, gdy droga, którą podążamy, wyraźnie przeczy Słowu Bożemu. To najbardziej obiektywny i pewny znak, bo Biblia jest naszą nieomylną busolą. W Psalmie sto dziewiętnastym, werset sto piąty, Dawid wyznaje: Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Gdy idziemy w kierunkach sprzecznych z Pismem, zasadniczo chodzimy w ciemności, ignorując światło, które Bóg nam dał. Wielu z nas wpada w pułapkę racjonalizowania zachowań lub decyzji, o których wiemy, że są sprzeczne ze Słowem Bożym. Tworzymy wyjątki myśląc, moja sytuacja jest inna, albo Bóg tym razem zrozumie. Ale prawda jest taka, że Słowo Boże nie zmienia się, by dostosować się do naszych okoliczności. Król Jozjasz przekonał się o tym w dramatyczny sposób. W drugiej Księdze Królewskiej, rozdział dwudziesty drugi, Gdy w świątyni odnaleziono Księgę Prawa, rozdarł swoje szaty, uświadamiając sobie, jak bardzo lud odszedł od Bożych dróg, choć sądzili, że służą Panu. Jak rozpoznać, czy twoja droga przeczy Słowu Bożemu? Czy musisz ignorować lub reinterpretować fragmenty Biblii, by usprawiedliwić swoje wybory? Czy unikasz czytania pewnych fragmentów Pisma, bo czujesz się przez nie nieswojo? Czy łapiesz się na tym, że mówisz, tak, Biblia to mówi, ale... W liście Jakuba, rozdział pierwszy, jesteśmy ostrzegani, by nie być tylko słuchaczami słowa, ale jego wykonawcami. Gdy znamy biblijną prawdę, ale wybieramy jej ignorowanie, odrzucamy najjaśniejsze prowadzenie, jakie Bóg nam daje. Jeśli widzisz, że twoja obecna droga przeczy biblijnym zasadom, nie szukaj wymówek. Zamiast tego podziękuj Bogu za Jego jasność i proś o siłę, by dostosować swoje życie do Jego słowa. Jak powiedział Jezus, jeśli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Siódmym znakiem, że możemy być na złej drodze, są negatywne owoce, które zaczynają pojawiać się w naszym życiu. Jezus nauczał w Ewangelii Mateusza, rozdział siódmy, po ich owocach poznacie ich. Ta zasada dotyczy nie tylko ludzi, ale także dróg i decyzji. Gdy podążamy za Bożym prowadzeniem, nawet jeśli napotykamy trudności, z czasem widzimy owoce ducha. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. Gdy idziemy złą drogą, nawet jeśli początkowo wydaje się ona obiecująca, zaczynają pojawiać się inne owoce. Konflikty, zgorzknienie, chroniczny niepokój, izolacja i zatwardziałość duchowa. Paweł ostrzega w liście do Galatów, rozdział piąty, przed uczynkami ciała w kontraście do owocu ducha. Drogi oddalające nas od Boga nieuchronnie przynoszą uczynki ciała, nawet jeśli na początku dzieje się to subtelnie. Król Salomon jest tu mocnym przykładem. Zaczął z Bożą mądrością, ale jego wybory, sprzeczne z wolą Boga, ostatecznie przyniosły gorzkie owoce. Jego serce oddaliło się od Pana. Królestwo się podzieliło, a jego dziedzictwo zostało zniszczone. Jak ocenić owoce w swoim życiu? Czy twoje decyzje wzmacniają, czy osłabiają twoją relację z Bogiem? Czy stajesz się bardziej podobny do Chrystusa, czy mniej? Czy twoje relacje są budowane, czy niszczone? Pamiętaj, negatywne owoce zazwyczaj zaczynają się od małych rzeczy i z czasem rosną. Nie czekaj, aż żniwo będzie pełne, by rozpoznać problematyczne nasiona. Jeśli widzisz w swoim życiu negatywne owoce, to nie jest potępienie.
To miłosierne zaproszenie Boga, by zmienić kierunek, zanim żniwo stanie się jeszcze bardziej gorzkie. Jak powiedział Jezus, każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Bogu bardziej zależy na twojej przemianie niż na potępieniu. Ósmym znakiem, którego Bóg używa, by nas ostrzec, jest stopniowe oddalanie się od prawdziwej wspólnoty. Gdy jesteśmy na złej drodze, często dystansujemy się od wspólnoty wiary, szczerego uwielbienia i bliskości z Bogiem. W liście do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty piąty, jesteśmy napominani: nie opuszczajmy wspólnych zebrań, jak to jest w zwyczaju niektórych, lecz zachęcajmy się nawzajem. Tym bardziej im wyraźniej widzicie, że zbliża się dzień. Ten werset ujawnia głęboką prawdę. Oddalanie się od wspólnoty często poprzedza większe upadki duchowe. Gdy Dawid zgrzeszył z Batszebą, nie był tam, gdzie powinien, na wojnie ze swoimi ludźmi. Jego fizyczne oddalenie od wspólnoty odzwierciedlało duchowe oddalenie, które otworzyło drzwi pokusie. To oddalanie się często zaczyna się subtelnie. Zaczynasz unikać ludzi, którzy mówią ci trudne prawdy. Modlitwa i czytanie Biblii stają się mechaniczne lub są zaniedbywane. Czujesz się nieswojo w autentycznych środowiskach uwielbienia. Głębokie rozmowy duchowe zaczynają wydawać się zagrażające. Piotr doświadczył tego przed zaparciem się Jezusa. Łukasz opisuje, że szedł z daleka, fizyczny opis odzwierciedlający jego duchowy stan w tamtym momencie. Jeśli widzisz, że oddalasz się od prawdziwej wspólnoty, zapytaj siebie, czego unikam, jakiej prawdy się opieram. Bo często to właśnie we wspólnocie wiary Bóg ustawia lustra, dzięki którym możemy zobaczyć nasze ślepe punkty. Pamiętaj, wróg najpierw izoluje, zanim zaatakuje. Jak lew oddzielający ofiarę od stada, próbuje nas przekonać, że lepiej nam samym. Ale wspólnota nie jest opcjonalna w Bożym Królestwie. Jest niezbędna dla naszej ochrony i kierunku. Dotarliśmy do końca naszej podróży przez osiem znaków, których Bóg używa, by nas ostrzec, gdy idziemy złą drogą. Podsumujmy krótko. Uporczywy niepokój, zamknięte drzwi, spójna rada, wewnętrzny brak pokoju, powtarzające się konsekwencje, sprzeczność z Bożym Słowem, negatywne owoce i oddalenie od wspólnoty. Te znaki rzadko występują pojedynczo. Zwykle pojawiają się razem.
tworząc boski chór naprowadzający na właściwy kierunek. Im więcej z nich rozpoznajesz w swoim życiu, tym pilniejsza jest potrzeba zatrzymania się i ponownej oceny swojej drogi. Ale znajomość tych znaków to dopiero początek. Prawdziwym wyzwaniem jest właściwie na nie odpowiedzieć. Oto trzy praktyczne kroki, by zastosować to, czego się nauczyliśmy. Po pierwsze, pielęgnuj duchową wrażliwość. W Księdze Izajasza, rozdział pięćdziesiąty, werset czwarty, czytamy o uchu ucznia, zdolności codziennego słuchania Bożego głosu. To wymaga intencjonalnego czasu w ciszy, modlitwie i rozważaniu słowa. Im częściej ćwiczysz słuchanie, tym wyraźniej rozpoznasz znaki. Po drugie, ustanów odpowiedzialność. Przysłowia uczą, że kto chodzi z mądrymi, stanie się mądry. Otocz się ludźmi, którzy kochają Boga i ciebie na tyle, by mówić prawdę, nawet gdy boli. Daj im pozwolenie, by kwestionowali twoje decyzje i wskazywali ślepe punkty. Po trzecie, praktykuj szybkie pokutowanie. Gdy zauważysz, że idziesz złą drogą, nie zwlekaj ze zmianą kierunku. Pokuta to nie tylko żal, to dosłownie zawrócenie. Im szybciej odpowiesz na znaki ostrzegawcze, tym mniej bolesna będzie korekta. Pamiętaj, celem Boga, gdy wysyła te znaki, nigdy nie jest potępienie, ale skierowanie cię na Jego drogi pełne życia. Jak mówi Księga Jeremiasza, rozdział dwudziesty dziewiąty, werset jedenasty. Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o niedoli, by dać wam przyszłość i nadzieję. Może widzisz teraz wiele z tych znaków w swoim życiu. Jeśli tak, przyjmij je nie jako odrzucenie, ale jako wyraz czujnej miłości Ojca, który jest zbyt zaangażowany w twoje dobro, by pozwolić ci iść drogami prowadzącymi do zguby. Pastor i autor A W Tozer powiedział kiedyś: wątpliwe, czy Bóg może wielce pobłogosławić człowieka, dopóki go najpierw nie zrani. Często znaki ostrzegawcze, które wydają się bolesne, są w rzeczywistości największym miłosierdziem Boga w naszym życiu. Niech Bóg da nam odwagę, by rozpoznać znaki, pokorę, by przyjąć korektę i wiarę, by pójść w nowym kierunku, który On wskazuje. Bo na końcu Jego drogi są zawsze lepsze niż nasze.